Cześć wszystkim, witam na kanale skleprowerowy.pl. W dzisiejszym odcinku omówimy model roweru z marki Trek, dokładniej Procaliber, który widzicie tutaj za moimi plecami. Może na wstępie warto powiedzieć, że ten model występuje tylko w wersjach karbonowych. Nie ma już modelu serii Procaliber na ramie aluminiowej, a w całej linii modelowej Procaliber występują cztery modele. Jest to model 9.5, 9.6, 9.7 i 9.8. No i dokładniej, co to jest za rower, co to jest za typ roweru? Jest to dokładniej rower do XC, do cross country, do maratonów, bez tylnego zawieszenia, z przednim zawieszeniem o skoku 100 mm, co jest standardem jeszcze w rowerach XC, chociaż widzimy cały czas ten trend już zmieniający się troszeczkę. Warto dodać, że w Procalibrze mamy możliwość, tak podaje producent, tak podaje Trek, że maksymalny kompatybilny skok widelca to jest 120 mm, więc możemy z niego zrobić troszeczkę taki bardziej hardkorowy rower, jeżeli chcemy coś mocniejszego w góry, coś co będzie pewniej zjeżdżać i lepiej będzie sobie radzić z nierównościami terenu. No dobra, ale do brzegu. To, co determinuje charakter tego roweru, czyli to, że ten rower jest rowerem do cross country, do maratonów, to jest to, jaką ma szerokość kierownica. To jest 750 mm w tym przypadku. Długość mostka to będzie w najmniejszych rozmiarach 60 mm, a w największym 90 mm, co też jest w ścieżkowcach raczej rzadko spotykane. No tutaj musimy jakoś zapanować nad tą pozycją, żeby lepiej dociążyć ten przód, żeby ten rower lepiej też podjeżdżał, żebyśmy mogli przyjąć niską pozycję. Koła są zbudowane na dosyć wąskich obręczach, bo to jest 23 mm szerokość wewnętrzna, znaczy wąskich. Ja mówię w perspektywie osoby, która zazwyczaj ma do czynienia z rowerami enduro, rowerami ścieżkowymi. Dla mnie tam standardem jest te 30 mm. Natomiast tutaj mamy 23 mm, co też jest taką cechą charakterystyczną dla rowerów XC, dla lżejszych rowerów MTB, które służą do ścigania. No ważne jest tutaj, żeby ten rower po prostu był lekki. Fabrycznie mamy zamontowane opony od Bontragera. To jest popularny bardzo model XR2, który jest dosyć uniwersalnym, szybko toczącym się modelem. Tutaj nie będziemy mieli jakichś rewelacji, jeśli chodzi o przyczepność, ale warto pamiętać o tym, że jeżeli ścigamy się w trudniejszym terenie, jeździmy w trudniejszym terenie, chcemy troszeczkę więcej komfortu, więcej przyczepności, to rama jest w stanie zmieścić opony do szerokości 2,4, natomiast w widelcu też bez problemu taka szerokość opony podejdzie. Trek w dalszym ciągu nie zrezygnował z rozdzielacza ISOSpeed, który można znaleźć w tym miejscu. To jest odseparowanie pracy rury podsiodłowej od górnej rury ramy. Ma to powodować, że mamy delikatny stopień amortyzacji. W żadnym stopniu nie można tego przyrównać do zawieszenia w rowerze, tylnego zawieszenia w rowerze. Natomiast ma to poprawić taką naszą wydajność, płynność pedałowania w nierównym terenie i ogólnie wpłynąć na komfort, czyli przykładowo po jakimś wyścigu, nie wiem, 90 km załóżmy, przejeżdżamy, no powinniśmy odczuć mniejsze zmęczenie. Jakaś ta praca tego rozdzielacza, tego isospeedu jest w, nie wiem, jak to się odmienia, isospeedu, jest odczuwalna w trakcie jazdy, natomiast to wiadomo, zawieszenie to nie jest i na pewno go nie zastąpi. Jeszcze takich parę technologii, które Trek w ostatnich latach wprowadził, to dolna rura, która nie ma tutaj zagięcia, powoduje, że cała konstrukcja jest dużo bardziej sztywna. Z tego też tytułu musieli zamontować system knockblock, który powoduje, że kierownica nam dalej się nie skręci niż do tego punktu. Ona tutaj jest zablokowana, dodatkowo mamy zabezpieczenie na ramie, które jest takim odbojem. Tego niestety zdjąć nie możemy, więc ten knockblock będzie nam towarzyszył. Natomiast to jest na tyle duży zakres skrętu, że no, naturalnie takiego ruchu nawet się w trakcie jazdy za specjalnie nie wykonuje. Chyba że chcecie kręcić bar spin. No dobra, to teraz może troszeczkę o osprzęcie w konkretnych modelach. Pokrótce wspomnę, jakie w konkretnych modelach mamy komponenty i jaka jest cena tych rowerów. W modelu 9.5, który kosztuje 10 179 zł, na pokładzie spotkamy widelec z marki RockShox, jest to dokładnie Judy SL. Zamontowane mamy koła Bontrager Kovee o szerokości wewnętrznej 23 mm, są aluminiowe. Natomiast koła toczą się na oponach Bontrager XR2 Team Issue, czyli te wzmocnione ścianki boczne, przystosowane do zastosowania bezdętkowego w szerokości 2,2. Cały napęd jest skonfigurowany na podstawie 12-rzędowej grupy Shimano Deore, natomiast korbę mamy tylko taką troszeczkę nie od grupy, jest to MT511 od też Shimano. W rozmiarze SM mamy 170 mm długości, natomiast 175 jest zarezerwowana dla reszty rozmiarów. I maksymalna wielkość zębatki dla wszystkich z tych modeli to jest 36 zębów. Za hamowanie odpowiadają hamulce tarczowe od Shimano, dokładnie model MT200, czyli bazowy model Shimano, jeśli chodzi o hamulce hydrauliczne. Tarcze, które mamy zamontowane, są przystosowane do żywicznych klocków hamulcowych. Jest to model RT26 od Shimano również. Z przodu mamy 180 mm, a z tyłu 160. Waga w rozmiarze M dla całego roweru wynosi 11,64 Setne kilograma. Jedziemy dalej. Mamy model 9.6, który kosztuje 12 079 zł. No, stosunkowo niewiele więcej. Natomiast już dzięki temu mamy zamontowany też widelec od RockShoxa. To jest model Recon Gold RL. Nie jest to może król czułości, ale jeśli chodzi o niezawodność i powiedzmy wytrzymałość, no to jest to widelec sprawdzony. Tutaj koła będą aluminiowe, natomiast już troszeczkę wyższy model to są obręcze Bontrager Kovee Comp. Też szerokość wewnętrzna 23 mm, a piasta będzie miała 108 punktów zaczepu. Opony zamontowane są identyczne. Natomiast napęd tutaj będzie się nieco różnić, to będzie kombinacja SLX-a i XTK. Sama manetka to jest SLX M7100, a przerzutka tylna to jest XT 8100. Korba Shimano MT611, 30 zębów zębatka. Jeśli chodzi o długości, tak samo jak w poprzednim modelu. Kaseta to jest Shimano SLX M7100, a łańcuch jest z grupy Deore M6100. Hamulce tutaj już mamy nieco lepszy model, bo to jest Shimano MT410, które są już czterotłoczkowe, więc ta siła hamowania będzie wyraźnie, wyraźnie lepsza. Tarcze też 180-160 mm to będą w każdym modelu, z tym, że tutaj już model RT56. Waga całości to jest 11,37 kg. 9.7 będzie on ponad 3000 droższy, bo kosztuje 15 979 zł. Zamontowany mamy z przodu już widelec RockShox Reba RL. Koła, jeśli chodzi o budowę, już są z włókna węglowego. Dokładniej cały zestaw to jest Kovee Elite 23. Napęd stanowi 12-biegowa grupa GX Eagle od SRAMa. Korba to jest X1 Eagle, mocowana w systemie DUB. Zębatkę będziemy mieli już 32 zęby w tym modelu. Tutaj w tym modelu już będziemy mieli karbonową sztycę, więc to dodatkowo może się przełożyć na komfort i wagę całego zestawu. Hamulce dalej są bez rewelacji, bo mamy tutaj zacisk MT500 i klamkę 501. Natomiast to już ładniej troszeczkę wygląda, jest bardziej zgrabna, bo jest na jeden palec. Nie, jest dwupalczasta z założenia, natomiast no jest ta dźwignia dużo krótsza niż w tych poprzednich modelach. Waga tego roweru już będzie wyraźnie niższa, bo to będzie 10,44 kg. Kilogram mniej niż w poprzednim modelu. Spora różnica. To głównie pewnie za sprawą amortyzatora i kół. No i mamy najwyższy model 9.8, który kosztuje 19 879. Już można powiedzieć, że maszyna taka profesjonalna, która pozwala naprawdę szybko jeździć. I tutaj tak, jeśli chodzi o zawieszenie, tu w końcu mamy Foxa, Co prawda model Performance 32 Stepcast. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj Bontrager Kovee Elite 30. To są karbonowe koła, które mają średnicę wewnętrzną, szerokość wewnętrzną 30 mm, co już pozwala jeździć troszeczkę mocniej w trudniejszym terenie. Ta opona będzie się stabilniej trzymać, będzie się robił taki troszeczkę większy balon. No i te obręcze będą zdecydowanie wytrzymalsze, więc jeżeli ktoś szuka roweru do maratonów górskich, no to warto pomyśleć może o rozwiązaniu, które już ma zamontowane komponenty, które sobie z tym bez problemu powinny poradzić. Patrząc na opony, mamy dokładnie to samo co w poprzednich modelach. Każdy Supercaliber i każdy Procaliber będzie wyposażony w XR dwójki. Napęd to będzie już kompletny Shimano XTM 8100 12-rzędowy, z wyjątkiem korby, bo tu mamy model od marki E13 TRS Race Carbon. To już jest coś dla osób o nieco mocniejszych nogach, bo mamy zębatkę 34 zęby. Tak samo jak w poprzednim modelu mamy już karbonową sztycę i spora różnica będzie w obrębie kokpitu, bo tu pojawia nam się zintegrowany system mostka i kierownicy. Dokładniej to jest Bontrager RSL, czyli taki top of the top w Treku, jeśli chodzi o kokpit. Mamy bardzo fajnie, zgrabnie skonfigurowaną kierownicę i mostek. Właściwie jest to jedna całość, co pozwala uzyskać dodatkowe punkty do sztywności i bardzo atrakcyjną wagę. W końcu mamy konkret hamulce, bo mamy XT 8100. No, moim zdaniem fajnie jakby zamontowali 8120, czyli te w wersji z metalicznymi klockami hamulcowymi. Natomiast zakładając, że nie będziemy zjeżdżać tym rowerem hardkorowo, no to te żywiczne klocki hamulcowe też powinny bez problemu sobie poradzić, bo sam hamulec działa naprawdę fajnie. Często można je spotkać już nawet w modelach rowerów do enduro, do takich ścieżkowców, do bardziej agresywnej jazdy. No po prostu te hamulce sprawdzają się nawet w takich sytuacjach bardzo dobrze. A waga z całości to 10,26. No jakby nie patrzeć, najwyższy model, więc zasługuje na najniższą wagę. No, przelecieliśmy przez cały zakres modelu Procaliber. Jak w każdym modelu, im wyżej, tym lepiej, lżej i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, płacimy za wagę, za jakość, za osprzęt, który jest zastosowany i za technologię. Fajne jest to, że Trek troszeczkę myśli w tej kategorii, że ten rower możemy troszeczkę usprawnić pod kątem gór. Mianowicie miejsce na opony 2.4, no powiedzmy, że są standardem, ale taki kompatybilny skok widelca deklarowany przez producenta 120 mm no już nie jest tak często spotykany. Jeżeli go zmienimy, zamontujemy, no to wtedy możemy znacznie poprawić jakość jazdy w górach. Możemy z tego roweru nieco więcej po prostu wycisnąć. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.